Pan kiedyś całe życie chleb ze smalcem na śniadanie, na obiad i na kolację? Nie, bo pan tych czasów nie pamięta. I lepiej, żeby pan do tego w Polsce nie doszło.
A co pani myśli na temat tego, tej Ukrainy jeszcze?
Chciałby pan tam mieszkać? Chciałby pan? Wie pan, co to jest bieda? Wie pan, co to jest, jak ktoś nad panem panuje?
Niech pani, po, niech pani powie.
Co się robi?
Co się robi? Niech pani powie.
Jadł pan kiedyś całe życie chleb ze smalcem na śniadanie, na obiad i na kolację? Nie, bo pan tych czasów nie pamięta. I lepiej, żeby pan do tego w Polsce nie doszło. Ojciec przeżył dwie wojny światowe. Ja na temat wojny i wszystkiego wiem multum.
To proszę powiedzieć.
Kiedy, wyście, kiedy inni nie wiedzieli o Katyniu, ja mając dwanaście lat już wiedziałam, co się stało w Katyniu. Tylko miałem powiedziane, żebym głośno tego nie mówiła. I, i wie pan, jak było w czasie wojny? Jak szedł front, ziemia pod nogami ludziom drżała. Nie mieli co jeść, wszy im po kołnierzykach chodziły. A teraz co się dzieje? Wy tego nie pamiętacie, wam tego nikt nie opowiadał.
Opowiadała, że miała dwanaście lat, jak ruskie wojska przechodziły, to mówi, jak se jeden mnie upatrzył, to dobrze, że mnie ciotka schowała, bo mówi, by mnie zamordowały.
Czyli pani najlepiej trzeba po prostu ich wesprzeć, tak? Najlepiej.
Oczywiście, oczywiście, że trzeba. A gdyby taka sytuacja była u nas, czekałby pan, żeby pana ktoś wsparł? No to abarot. Im też trzeba pomóc.
My możemy rezygnować nawet i z pieniędzy, bo możemy im wysyłać, bo my sobie minimum jakieś życia ustalimy, ale jesteśmy w stanie im nawet z naszych niskich rent pomóc i żeby im po prostu pomóc dawać.
Wszystkim powinni im pomagać ci, którzy doprowadzili do tego. A kto do tego doprowadził, to wszystko, wszyscy doskonale o tym wiedzą, tylko nikt głośno nie mówi. Chociaż niektórzy próbują się głośno powiedzieć.
Bo się też boją swoich strat też, bo mają.
Tak. Ale my dobrze wiemy, kto do tego doprowadził, bo my śledzimy. My nie jesteśmy młode pokolenie.
Proszę pana, to nie ma tak, że nikt nic nie wie, bo dzisiaj w najgorzej zapadłej wsi jest internet, jest telefon, jest wszystko. Dzisiaj wszyscy wiedzą, co ksiądz robi, co rząd robi, co wszyscy. Tak.